Witam Was niezwykle serdecznie w nowym odcinku Walki z nałogiem. Witam Was w dniu smutnym, ponieważ na rynek trafiło kolejne dzieło szatana. Dzieło darmowe, dzieło podchodzące pod tak zwane gry niezależne, czyli gry z indie. I dowiedziałem się o tej grze przez jednego z pomiotów Lucyfera, a mianowicie Notcha, twórcy World of Minecraft, twórcy Minecraftu, który na swoim blogu przedstawił tę grę jako kandydata na coś ciekawego w tym roku. I no i cóż, jak zawsze, niestety człowiek, czyli ja, dałem się zwieść, ściągnąłem i teraz tracę wieczór przy tym właśnie syfie. Gra nazywa się Super Crate Box i na przykładzie wytłumaczę, o co chodzi, bo jaka jest, każdy widzi. Idea jest prosta, musimy po prostu zbierać paczki. Mamy jedno życie i to, ile paczek uda nam się zebrać przed śmiercią, decyduje o tym, czy jesteśmy dobrzy, czy źli. Każda paczka zawiera w sobie jeden z wielu rodzajów broni. A tutaj widzicie oprócz tego potwory zamieszkujące ten oto level, które próbują nas powstrzymać, w sensie po prostu się wałęsają, kiedy na nie wpadniemy, giniemy. Lepiej je utłuc, ponieważ gdy taka bestia dojdzie na sam dół, wpada do ognia piekielnego i odradza się w jeszcze gorszej postaci, czyli ewidentnie kolejny dowód na to, że ta gra jest dziełem szatana. No, na razie zebrałem tylko jedną paczkę, czas wziąć drugą. I już teraz widzicie wszechstronność, a właściwie różnorodność broni, które przygotował tutaj nasz główny zły. Gra jest niezwykle szybka. W tym miejscu muszę od razu ostrzec, że widzicie tutaj spowolnioną wersję gry, która jest zwolniona z moim sprzętem i nieudolnością w zrzucaniu filmów z gier. W zasadzie tyle. Gra po prostu żeruje na najniższych instynktach. To cała historia, cała filozofia. Natomiast jej piękno polega na tak zwanym arcade'owym stylu grania, czyli to jest dużo naparzania, mało myślenia, maksymalna zręczność i ukrywające się w tym wszystkim jakieś taktyki, bo mimo wszystko trzeba kombinować, by nie dać się zabić. Broni jest niezwykle dużo. Im więcej zbierzemy paczek, tym więcej ich się odblokuje. I w sumie na tym polega postęp, bo zbierając paczki odblokowujemy nowe postacie, nowe plansze, kto wie co jeszcze. I prawdopodobnie i także nowe tryby, bo już widzę w menu czekający jakiś jeden. Ta broń jest bardzo ciekawa. Disc Gun, dysk, który odbija się raz <laughs> od ściany i szatkuje naszych przeciwników. Co będzie w następnej? Shotgun, klasyk, standard. Po prostu o shotgunach powinni uczyć w szkołach. Kolejna paczka, karabin maszynowy. Niestety udało mi się zdechnąć i tutaj zwróćcie uwagę na szybkość, ponieważ gra nie daje nam czasu do rozważania nad śmiercią i życiem, tylko wrzuca nas w wir dalszych potyczek.
Miotacz ognia bardzo ładnie wykonany, bardzo fajny i bardzo miodny. Gdyby chodziło tylko o zabijanie przeciwników, mógłbym tak stać i patrzeć, jak się fajcą. Ale cóż, gra polega na zbieraniu paczek, więc idziemy po następną. Rewolwer, typowy magnum. Ta gra poniekąd gra na takich stereotypach broni, właściwie rodzajów broni, które są w grach. Magnum jest oczywiście mocny, bazuka, śliczna, potężna i powoli się przeładowująca. Ach, cudowne trafienie. Miotacz ognia, to już było. Broń dyskowa, no i muszę uważać, bo zaraz będzie wracała, a zabija także nas. Rewolwer już przerabialiśmy. Wbrew pozorom, właściwie wbrew mojemu gadaniu idzie mi tu całkiem nieźle, ale jest to związane tylko z tym, że gra strasznie zwolniła w trakcie ściągania. Katana! Miłośnicy japońszczyzny też znajdą coś dla siebie. Rewolwer już był. Sprawdźcie grę koniecznie, jest darmowa. Znaczy właściwie co ja gadam, trzymajcie się od niej z daleka, bo jest darmowa. Gdzieś tam podam adres strony, na którą nie warto wchodzić, bo szkoda życia, szkoda pięknego deszczowego dnia. No i to chyba wszystko w tym odcinku. Ja zaraz będę ją musiał skasować. Strzelba. Minigun. Minigun jest absolutną poezją. Spójrzcie na to, ile wypluwa z siebie pocisków. W ogóle co się dzieje na planszy. 16 paczek. Zobaczmy, co jest w 17. Wyrzutnia granatów. Klasyk od czasów Quake'a. Chociaż pewnie wcześniej, ale Quake jakoś tak mile mi się kojarzy z tym tworem. Karabin maszynowy. Karabin maszynowy. Strzelba. Strzelba kojarzy mi się z kolei z Terminatorem i Arnoldem. Minigun. Minigun jest też terminatorowa, właściwie nie terminatorowa. Terminatorowa, dobrze. Ale i predatorowa broń. Ach, jak ona pięknie wypluwa ten... O, strzelba laserowa. Ach, niestety bestia uciekła. Dobra, więc wiecie, czego się nie tykać. Ja życzę wam miłego wieczoru, trzymajcie się ciepło, cześć i pa pa.